Za nami dwa trudne wyjazdy i jesteśmy bardzo zadowoleni, że zdobyłem w nich 4 punkty. Niewiele brakowało, mogliśmy mieć więcej, ale też mogliśmy mieć mniej, bo ten dzisiejszy mecz był taki bardziej chyba nawet na remis, krótko przed strzeleniem gola. Stal też miała groźną sytuację, trafiła w słupek i była dobrze do nas przygotowana, trudno się z nimi grało. Bardzo dobrą robotę w ofensywie robi Domański z Hinokio. Także bardzo ważny mecz też pod kątem takiej psychiki i układu tabeli. Przegrywając z Mielcu mielibyśmy 5 punktów straty, wygrywając mamy punkt więcej, więc jest to bardzo ważne, żebyśmy się trzymali nad kreską. Na pewno też ważną rzeczą jest to, że zamknęliśmy okno transferowe letnie 3 dni temu i no przede wszystkim w wielu klubach działa to tak, że wyniki są słabsze, to winny jest trener, a w Warcie działa to tak, że wyniki są słabsze, to trzeba pomóc sztabowi i fajnie, że to tak wygląda. Marton na pewno dał też dużo energii, takiego oddechu, jest typem silnej dziewiątki, Dario jest bardziej zawodnikiem, który pracuje pod napastnikiem i wbiega w wolną przestrzeń, więc teraz mamy więcej możliwości, możemy się do każdego rywala dostosować. Cieszy mnie też to, że dzisiaj Miguel Luis zagrał na pozycji Kajtka Szmyta, bo finalnie dzięki tej decyzji nakręciliśmy rywalizację na każdej pozycji. Maciek Żurawski zagrał dobry mecz, strzelił gola. Takiego z perspektywy mojej wydawało mi się, że tam się nic nie wydarzyło, ale jak zobaczyłem powtórkę wideo, to rzeczywiście tam delikatny faul mógł być na Domańskim. Ale i w środku pola teraz mamy Żurawski, Kupczak, Mäenpää, Miguel i na skrzydłach mamy podkręconą rywalizację. Do zdrowia wrócił Tomek Przykryl, a jest to świetny zawodnik. Jak ktoś by widział mecz z KSZO, a nigdzie go nie pokazywano, to mógłby ocenić, że ogromną jakość wnosi do drużyny. Mam nadzieję, że będzie zdrowy, że szybko dojdzie do formy, bo potrzebujemy wszystkich zawodników. To też był taki mecz, myślę, że dla nas się rozpoczął tym meczem nowy sezon. Co prawda od 12 kolejki, ale tak to można nazwać, bo w końcu dysponujemy taką kadrą, że robimy 5 zmian. Jeszcze na ławce mamy kilku niezłych, kilku zostało w Poznaniu, więc no nic, tylko się cieszymy, bardzo dużo plusów tego meczu. Łącznie z tym, że zagraliśmy na 0, a długo nam się to nie udawało. I z tym, że bardzo dobry mecz też zagrał Jędrek Grobelny, takie zwycięstwa budują, bo Adrian Lis to doświadczony i bardzo dobry bramkarz. I tam też rywalizacja jest na dobrym poziomie, więc oby tak dalej. Borowski też naciska Kubę Bartkowskiego, a dzisiaj się okazało, że mogą grać razem i że wygląda to bardzo dobrze. Także jestem zadowolony i z tego, jaką kadrą dzisiaj dysponuje Warta, bo jest ona w zupełności wystarczająca, i z tego, jak przepracowaliśmy ten ostatni okres. Pomimo tego, jaka była deszczowa pogoda ostatnio, to boisko też wytrzymało, choć było bardzo trudne, co było widać po zmęczeniu i moich zawodników, i zawodników Stali. Ale finalnie cieszymy się z tego, że ten wynik jest korzystny dla nas.
Czy mamy jakieś pytania?
Poproszę o przedstawienie pytania redakcji.
<clears throat> Dobry wieczór, Grzegorz Szałasik z Radia Poznań. Panie trenerze, bo pan też wielokrotnie mówił, że jak już będą transfery, będą wzmocnienia, to Warta po prostu będzie grała lepiej. Pan już użył określenia, że zaczął się nowy sezon i też dzisiaj chyba można powiedzieć, że, bo nawet pan powiedział, że może bliższy remisu był ten mecz, ale chyba jeśli chodzi o taką dojrzałość, kontrolę takiego meczu, to taki chyba najwięcej fragmentów w tym sezonie, w tym spotkaniu chyba.
W pierwszej połowie te dobre rzeczy, które się działy, działy się dlatego, że Apple absorbuje po prostu stoperów i też częściej tą piłkę zgrywa, więc daje trochę oddechu w środku pola i naszym skrzydłowym daje więcej miejsca. A w drugiej połowie z dobrą energią zaczęliśmy, ale też szybko zrobiliśmy 3 zmiany i te zmiany sprawiły, że takie jest dobre wrażenie, bo zareagowaliśmy bardzo pozytywnie z taką werwą. Przede wszystkim mogłem zrobić 3 zmiany z przodu, chyba pierwszy raz w tym sezonie taka sytuacja ma miejsce. A chociażby jeszcze 2 tygodnie temu w Kielcach na skrzydle wylądował Krzyżak, bo mieliśmy choroby, urazy i nie mieliśmy jeszcze wszystkich dostępnych, który jest stoperem, więc być może gdybyśmy wtedy mieli jednego zawodnika więcej, to wtedy już też byśmy wygrali. Ale no tak, no, mamy lepszych piłkarzy całościowo niż mieliśmy jeszcze miesiąc temu. Są lepiej przygotowani, więc te wyniki też od dzisiejszego dnia powinny być lepsze.
Dobry wieczór, panie trenerze, życzę zwycięstwa, krótka, gratuluję zwycięstwa. Chciałem się zapytać, jakie założenie miał pański zespół na to spotkanie, aby Stal pokonać?
Dziękujemy. No, mówiłem o tym też na konferencji przedmeczowej. Chcieliśmy bardzo szczelnie się wybronić, zagrać na zero z tyłu. Wiedzieliśmy, że Stal jest groźna w ataku pozycyjnym, ale nie chcieliśmy zostać tak typowo tylko w niskim ustawieniu, żeby Domański i Hinokio czuli piłkę i sobie klepali, tylko chcieliśmy ich wypychać, a jeśli chodzi o działania z piłką, założenie było proste. Jak Stal idzie do pressingu, to gramy do przodu, a jak Stal pozwala nam grać, to wtedy gramy w ataku pozycyjnym.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystko. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję, powodzenia.